Jeden stąd. Teraz możemy lepiej naciągnąć ten sznurek. O, przestało wiać. Dobra. No i tak, poprzykręcamy sobie kątowniczki do tych poprzeczek, tak żeby można było śrubę zakotwić. Damy tutaj na 4 takie torksy 60 mm długie, także w zupełności wystarczy. Gdzie ja położyłem te? Szczyta mamy wymurowanego, zaraz sobie obskrobiemy tutaj wszystkie te gluty, co zostały. Tutaj daliśmy nadproża strunobetonowe. Poddasze jest nieużytkowe, także moim zdaniem szkoda pieniędzy na gazobetonowe. Gazobetonowe jest 3 razy droższe, także moim zdaniem mija się to z celem.
Tylko jeszcze kątowniczki potrzebne. Także połapiemy sobie zaraz śruby, powkładamy, szalujemy i zalewamy. Pokazywaliśmy już na dwóch filmach, jak nadproża obsadzać. Niczym się nie różni obsadzanie gazobetonowych od betonowych poza tą poduszką. Betonowe, wiadomo, są twardsze od gazobetonu. <laughs> Tutaj to nie ma takiej możliwości, żeby to się ugięło, ale daje się te poduszki po to, że jakby ugięło się nadproże, te miejsca tutaj na samym rancie narażone są, prawda, na ułupanie, na odszczypnięcie, na, no nie wiem jak to nazwać, po prostu na popękanie, tak? A jak jest poduszka betonowa, nie ma takiej możliwości. Dobra, przykręcamy resztę i wkładamy szpilki. Siema! No i tak, pręt gwintowany, dyszka, wkładamy w kątownik. O, coś nie chce wejść, ale wejdź. Zaraz mu się pomoże. O, to zalejemy w każdy kątowniczek. Tu na szczycie dwa. W trzech miejscach tak złapane. Nie ma siły, żeby coś to poderwało. I szalujemy. Szalujemy, nic nie przewiercamy na wylot żadnych szpilek. Na same wkręty u góry wkręcika, żeby nam tylko nie rozjechało się. Nie będziemy wibrować tego wibratorem. Tak kielnią się zawibruje i w zupełności wystarczy. No i tak, szalujemy. Można na torksy, można na wkręty. Tu już mamy temat sprawdzony, bo już tak nieraz robiliśmy. Mogą być zwykłe wkręty, tylko żeby gruby gwint był.
Jak najwyżej kręcimy. Na tych uskokach najlepiej na samym górze, prawda? Wtedy nie ma. No znaczy, no jak będziecie mocno ubijać, wibrować, to jest możliwość to wywalić, wyrwać, ale trzeba się już naprawdę postarać. Czekaj, Stasiu, wezmę sobie jeszcze torks. I zalewamy. Oczywiście pręty zakrzywione na końcach, zawibrować. Oczywiście to nie jest jakiś beton, proporcje te same co do murowania, bez żadnego kruszywa. W zupełności wystarczy. Zawibrować. Tu najważniejsze, żeby oblało tego pręta. No, sobie przegonię to tam. Tu ważne, żeby dobrze było pod tą poprzeczką. Później się dokręci tą śrubę.
I tyle. Cała filozofia. Później rozszalowywujemy i mamy elegancko raz, że wytrzymałe, to do tego równy skos, tak? Bez docinania każdego bloczka z osobna. O wiele, wiele szybciej i moim zdaniem mocniejsze rozwiązanie niż kotwić to w gazobetonie.